Zachował prowadzenie o jedną dziesiątą punktu przed Czechem. Martin Schmitt. No tu warto się przyjrzeć. trzydzieści trzy lata, medal drużynowy i to on był tym, który pociągnął Niemców po dwóch świetnych skokach, zawsze otwierających rywalizację pierwszej i drugiej serii. No i teraz też powyżej stu dwudziestu metrów i to dobrych parę metrów, sto dwadzieścia cztery metry. Jak mówiłem, ma już dziesięć medali mistrzostw świata, cztery złote, dwa indywidualnie w tym sezonie. Jeszcze nie był na podium, ale dwa lata temu w Innsbrucku przecież był na miejscu trzecim. Był także trzeci w Zakopanem, to jego wielkie przypomnienia, ale postać przecież niezwykle znacząca dla światowych skoków. Jan Matura. Jan Matura sto dwadzieścia osiem metrów. To jest najlepszy skok. Złapał bardzo dobry wiatr przez całą długość pod narty, wiejący prędkością ponad pół metra, stąd odjęte pięć i sześć dziesiątych punktu i Matura samodzielnie w tej chwili obejmuje prowadzenie. Freitag za nim o cztery i cztery dziesiąte, Janda cztery i pół punktu na miejscu dziewiątym Piotr Żyła, Emmanuel Chedal, dwukrotny olimpijczyk na Mistrzostwach Świata od Lahti, chociaż nie było go ani w Val di Fiemme w dwa tysiące trzecim, ani w Sapporo w dwa tysiące siódmym roku. Dobry skok. Wprawdzie wydaje mi się, że trochę zaczyna się przecierać na skoczni. Tym samym będzie mniej wietrznie. Teraz już wiatr pół metra. Poprzednio te prędkości przekraczały ten średni pomiar i tylko cztery i cztery dziesiąte punktu odjęte. Chedal jest dziewiąty, wyprzedził Piotra Żyłę. Peter Prevc. Debiut olimpijski miał lepszy aniżeli debiut na Midtubakken. W Oslo dopiero siedemnasty, a siódmy na Igrzyskach Olimpijskich i teraz wylądował poza sto dwudziestym metrem. sto dwadzieścia i pół.
Dobre występy w Pucharze Świata u nas w Zakopanem, w obu, wszystkich trzech wysoko, tuż za dziesiątką, jedenaste, dwunaste, czternaste miejsce. W Innsbrucku także był tuż poza dziesiątką, jedenasty. A więc lubi te skocznie, na których coś się dzieje, które mają renomę. Noriaki Kasai, sześć medali, Mistrzostw Świata, bez złota, dwa indywidualne, drugie, trzecie miejsce w dwa tysiące trzecim roku w Val di Fiemme. I spokojna kwalifikacja. Zresztą dobrze skakał, jak widzieliśmy podczas rywalizacji drużynowej. No ale jako całość Japończycy tym razem nie dźwignęli ciężaru, nie skakali równo i w rezultacie dwa poprzednie medalowe występy, dwa razy trzecia pozycja w Sapporo i Libercu była nie do obronienia. sto dwadzieścia trzy i pół metra, miejsce czwarte, Robert Kranjec, później Paweł Karelin, Anders Bardal, Uhrmann, Jacobsen, Koudelka, Ito, Evensen. Będziemy mieli koniec kwalifikacji i zobaczymy pretendentów do medali, chociaż pewnie i w tej grupie jacyś mają swoje aspiracje, marzenia, tylko czy są w stanie? No musiałyby być bardzo zmienne warunki. Na razie niezwykle zmienne one nie są. Kranjec sto dwadzieścia cztery i pół metra. Wygląda na to, że dzisiaj jest to jedna z najbardziej trafianych odległości, sto dwadzieścia cztery i pół metra. Roberta Krańca daje mu ósme miejsce ex aequo z Korniłowem. Matura prowadzi, skoczył najdalej sto dwadzieścia osiem metrów Paweł Karelin. Rosjanin cały czas pewnie wspomina swój znakomity występ noworoczny w Garmisch-Partenkirchen, czy czwarte miejsce w Engelbergu. Garmisch-Partenkirchen druga pozycja, najwyższa w jego karierze i teraz dobry skok, sto dwadzieścia siedem metrów, minus cztery i trzy dziesiąte punktu, a więc tutaj noty mogą zdecydować, plus to, że Przy wietrze zyska jeden i trzy, ale ostatecznie pięćdziesiąt cztery punkty od sędziów i dwa punkty straty do prowadzącego Jana Matury. Bardal. Na treningach świetna forma. I teraz pytanie, czy jest w stanie przypomnieć sobie wielkie występy, medale do tej pory w drużynie, w Mistrzostwach Świata, na Igrzyskach Olimpijskich i to był dobry skok. sto dwadzieścia osiem i pół metra. Jeden z treningów miał zwycięski, wtedy wprawdzie nie było Adama Małysza, Thomasa Morgensterna. Nie wszyscy skakali, raczej starali się trochę schodzić sobie z linii obserwacji, zainteresowania, by nie, nie wywoływać presji, że ktoś bardzo dobrze skacze. Teraz dobry skok Bardala, sto dwadzieścia osiem i pół metra, daje mu prowadzenie. A po nim Michael Uhrmann. No zobaczymy. Dobre dwa skoki, ale tylko w drużynie. Indywidualnie nie stać go było na dwie porównywalne, mocne próby. Znowu jest boczny wiatr lekko i ten skok jest w granicach stu dwudziestu metrów, zepsuty albo nie dało się skoczyć. Leciuteńki wiatr z tyłu, a więc zmienił się. sto dwadzieścia jeden metrów. To nie będzie wysoka pozycja Michaela Uhrmanna. Zawodnika, który miał złoto i srebro Igrzysk Olimpijskich w drużynie, cztery medale Mistrzostw Świata, złoto, srebro, dwa razy brąz także w drużynie. A teraz proszę zwrócić uwagę, bezwietrznie Uhrmann dopiero trzynasty, Żyła piętnasty, Anders Jacobsen. Głośniej się zrobiło od razu. A on bardzo odważnie i bardzo daleko, najdalej. Powyżej stu trzydziestu metrów. To już był taki skok, którym chciał zaznaczyć, nie, jest sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Chciał zaznaczyć, że będzie się dzisiaj liczyć, że Norwegowie w drużynie mogą w końcu postraszyć Austriaków. Na razie od lat usadowili się na wygodnej pozycji, tuż za wielką ekipą austriacką. No, ciężko ich będzie pokonać, ale jak będą skakać, zobaczymy. Na razie Jacobsen objął prowadzenie i to wyraźnie przed Bardalem. Dwaj Norwegowie. Zobaczymy, czy będą jeszcze jakieś mocne odpowiedzi. Pozostaje trójka, Koudelka, Ito. Jeżeli będzie nadal ten wiatr lekko z tyłu, Ito tak daleko pewnie nie skoczy. I na zakończenie kwalifikacji Johan Remen Evensen.
Koudelka to jest w granicach stu dwudziestu metrów. Dokładnie wylądował tam, gdzie jest oznaczona linia punktu K. Sędziowie niekoniecznie oceniają wysoko jego sylwetkę i sposób zachowania w locie. Rzadko dostaje noty powyżej siedemnastu i pół. Teraz właśnie tyle dostał, pięćdziesiąt dwa i pół od sędziów. Daiki Ito i później Johan Remen Evensen i dziesiątka, którą rozpocznie Kamil Stoch. A przypomnę, że do konkursu zasadniczego w programie pierwszym o godzinie siedemnastej pozostają niespełna trzy kwadranse. sto trzydzieści jeden i pół metra. Ale już miał wiatr pod narty ponad pół metra. Duża różnica między skokiem Koudelki, między poprzednią próbą, a teraz momentem rywalizacji Japończyka. sto trzydzieści jeden i pół, mimo to jest drugi o jeden i cztery dziesiąte punktu za Jacobsenem. Jacobsen miał minus zero przecinek trzy dziesiąte punktu i wyższe noty. No i teraz Johan Remen Evensen, zwycięzca z Vikersund w drugim konkursie, w pierwszym był ex aequo z Schlierenzauerem, w drugim drugi za Austriakiem. No i ciekawe, czy ta forma jeszcze została, czy stać go na długi skok. To jest dobry skok. Myślę, że podobnie jak Jacobsen, tak. sto dwadzieścia dziewięć i pół. Przed linią stu trzydziestu metrów wylądował Johan Remen Evensen, ale on miał znacznie lepsze warunki, więcej wiatru, który zresztą lubi, który potrafi wykorzystać i powinien być w trójce, chyba że jeszcze będzie za Bardalem. Tak, Jacobsen i to Bardal Evensen. Czwórka z trzema Norwegami. Przedzielił ich tylko drugi Daiki Ito. Za chwilę zobaczymy pozycję naszych zawodników. Zografski dość wysoko, Martin Schmitt, mistrz świata juniorów i dawny podwójny mistrz świata obok siebie.
Kranjec to są jeszcze te odległości dalsze od Piotra Żyły i teraz dziewiętnasty Piotr Żyła, Hlawa, Prevc, Stefan Hula dwudziesty piąty, sto osiemnaście metrów. Czyli mamy czwórkę w dzisiejszym konkursie, a za moment zobaczymy, kto z dziesiątki zdecyduje się na skakanie. Wczoraj nie mogli oddać żadnej próby, więc dzisiaj myślę nie będą się specjalnie już chować. Raczej powinno być skakanie dla wszystkich, chyba że jak zwykle Simon Ammann się nie zdecyduje. Oto zwycięzca kwalifikacji Anders Jacobsen.